Moi drodzy, nadszedł, nadszedł czas rozstrzygnięć konkursu, wspólnego konkursu sklepu koszykarza kropka p l i kacpa kropka p l. Wcześniej na parkiecie Ergo Areny, w trakcie rozgrzewki, mam nadzieję, że bardzo nie rozproszyliśmy Marcina, ale Marcin e, wylosował, co jest zwycięzcę. To Bartosz Koźbiał. Bartosz Koźbiał jest zwycięzcą i do niego leci karta piłeczka marki Jordan z autografem Marcina Gortata i pięćdziesiąt procent zniżki na dowolne buty w sklepie koszykarza. Natomiast teraz książę będzie losował, jak widzicie, ze szczelnie zamkniętego pojemnika drugą nagrodę, czyli zniżkę sto złotych na dowolne buty, która pójdzie do... Komora maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady. Marta Cywka. Marta Cywka, gratulujemy. Gratulujemy. Gdzie jest Lary? Aj, Lary gada. Chcieliśmy, żeby Lary losował trzecią nagrodę. Wiecie dlaczego? Jest taka piosenka. Lary, Lary, losuj. Lary, Lary, losuj. Lary, Lary, losuj. Trzecia nagroda. Trzecia nagroda, czyli koszulka Reebok Pump powędruje do...
Powędruję do... Mam to.
O, to ma. Ma to. Ładną ma koszulkę, co? Hehehe. To jest Marysia, moja serdeczna znajoma z liceum. Nie myślcie, to nic.
Zuziańska Wiązowska.
Wiązowska. Pozdrawiamy Marysię i Afera, pozdrawiamy. I dzieciaczki. Smaszkę, pozdrawiamy. No to mamy cały konkurs rozwiązany. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Sklep Koszykarza i kacpa kropka p l. Zapraszamy na kolejne konkursy. A pamiętajcie, że każdy, kto polubi fanpage Sklep Koszykarza i kacpa kropka p l ma minus dziesięć procent w sklepie koszykarza.